Wlekliśmy się.
Ze Świnoujścia do Szczecina. Na kilometrze zero z lewej burty stawa głowicowa, wejście na Świnę. Na kilometrze zero czterysta z prawej burty stawa Młyny. Na kilometrze jeden z prawej burty stawa galeriowa. Na kilometrze jeden sto pięćdziesiąt z lewej burty wieża kontroli ruchu statków. Na kilometrze jeden pięćset pięćdziesiąt z lewej burty latarnia morska Świnoujście. Na kilometrze jeden pięćset pięćdziesiąt z prawej burty Jacht Klub Cztery Wiatry. Na kilometrze jeden sześćset pięćdziesiąt z lewej burty basen trymerski. Na kilometrze dwa sto z prawej burty basen północny z mariną Osir i stacja paliw tymczasowo nieczynna. Na kilometrze dwa dwieście z prawej burty baza ratownictwa morskiego i Straży Granicznej. Na kilometrze dwa dziewięćset z prawej burty stacja pilotów. Na kilometrze trzy sto z lewej burty przystań promów miejskich. Na kilometrze trzy dwieście z lewej burty basen bosmański. Od kilometra trzy trzysta do kilometra cztery osiemset z lewej burty przystań promów morskich. Na kilometrze trzy czterysta w głębi z prawej burty przystań promów miejskich. Na kilometrze trzy czterysta z prawej burty stawa Kosa N. Z prawej burty za półwyspem Kosa baseny węglowy i zimowy portu wojennego. Na kilometrze cztery czterysta z prawej burty stawa na nabrzeżu Roro półwyspu Kosa. Na kilometrze cztery siedemset z prawej burty stawa Kosa S i basen południowy portu wojennego. Na kilometrze cztery osiemset pięćdziesiąt z prawej burty baza paliw płynnych. Na kilometrze pięć główny tor odchodzi w prawo w kanał Mieliński. Na kilometrze pięć sto rzeki Świna z lewej burty basen bałtycki. Na kilometrze pięć czterysta z lewej burty basen atlantycki. Na kilometrze sześć zero z lewej burty morska stocznia remontowa w likwidacji, dok pływający i nabrzeża. Na kilometrze sześć osiemset z lewej burty slip i nabrzeże w Ognicy. Na kilometrze siedem z prawej burty grupa Dalb i z lewej burty nabrzeże wojskowe w Ognicy. Na kilometrze osiem sześćset pięćdziesiąt z prawej burty stawa Mielino S i połączenie z głównym torem. Na kilometrze osiem dziewięćset pięćdziesiąt z lewej burty przystań promów Karsibór.
Na wprost most Karsibór nad Starą Świną, prześwit sześć trzydzieści metra. Na prawo od mostu basen barkowy. Główny tor od kilometra pięć czterysta prowadzi przez kanał Mieliński. Na kilometrze pięć czterysta z lewej burty stawa Mielino N. Na kilometrze pięć czterysta pięćdziesiąt z prawej burty magazyn materiałów pędnych i smarów. Oś toru na tym odcinku wyznacza nabieżnik Mielin S. Na kilometrze sześć trzysta z lewej burty pierwsza stawa zakrętu Mielin. Na kilometrze sześć dziewięćset z prawej burty Zatoka Mulnik. Na kilometrze osiem siedemdziesiąt z lewej burty piąta stawa zakrętu Mielin. Oś toru wyznacza tu nabieżnik Mielin N za rufą, a w dalszej części nabieżnik Paprotno przed dziobem. Na kilometrze osiem sześćset pięćdziesiąt z lewej burty stawa Mielino S, za nią połączenie ze Świną. Na kilometrze dziewięć pięćdziesiąt z prawej burty przystań promów Karsibór. Na kilometrze dziewięć sto pięćdziesiąt z lewej burty stawa Karsibór N. Odtąd kanał Piastowski. Na kilometrze dziesięć dwieście z prawej burty pierwsza stawa zakrętu Paprotno. Na kilometrze jedenaście dwieście z prawej burty czwarta stawa zakrętu Paprotno. Teraz oś toru wyznacza nabieżnik Karsibór za rufą. Na kilometrze trzynaście sześćset z lewej burty basen Urzędu Morskiego. Na kilometrze piętnaście dwieście siedemdziesiąt z prawej burty pirs Refulera. Na kilometrze szesnaście dwieście pięćdziesiąt brama torowa numer jeden. Wieża wschodnia, wieża zachodnia. Na kilometrze szesnaście siedemset pięćdziesiąt wyjście na Zalew Szczeciński. Na kilometrze dwadzieścia trzy pięćdziesiąt sześć brama torowa numer dwa, odgałęzienie torów do Warpna i Wolina. Na kilometrze dwadzieścia dziewięć osiemset osiemdziesiąt brama torowa numer trzy, odgałęzienie torów do Międzyzdrojów, Wolina i Trzebieży. Na kilometrze trzydzieści pięć pięćset z lewej burty stawa Chełminek N. Na kilometrze trzydzieści sześć dwieście pięćdziesiąt z lewej burty stawa Chełminek S, wejście na Roztokę Odrzaną. Na kilometrze trzydzieści sześć siedemset brama torowa numer cztery. Na tym odcinku oś toru wyznacza nabieżnik Mańków. Na kilometrze trzydzieści osiem siedemset sześćdziesiąt z prawej burty Pława piętnaście, odgałęzienie toru do Trzebieży. Na kilometrze czterdzieści jeden trzysta dziewięćdziesiąt z lewej burty stawa dwadzieścia.
Na kilometrze czterdzieści jeden dziewięćset z prawej burty stawa dwadzieścia jeden. Na kilometrze czterdzieści jeden dziewięćset pięćdziesiąt z lewej burty stawa zwrotowa Żuławy. Na kilometrze czterdzieści dwa czterysta czterdzieści z lewej burty stawa dwadzieścia cztery. Tu oś toru wyznacza nabieżnik Stepnica za rufą, a przed dziobem nabieżnik Raduń. Na kilometrze czterdzieści cztery sto z lewej burty pirs Refulera. Na kilometrze czterdzieści cztery sto pięćdziesiąt z prawej burty Żółta Dalba. Na kilometrze czterdzieści cztery osiemset z prawej burty Pława dwadzieścia dziewięć na rozgałęzieniu. Główny tor prowadzi Odrą w lewo, w prawo oddziela się kanał Policki. Na kilometrze czterdzieści pięć sześćset z prawej burty stawa Wielki Karw. Od kilometra czterdzieści sześć czterysta oś toru wyznacza nabieżnik Krępa za rufą i nabieżnik Domańce przed dziobem. Na kilometrze czterdzieści dziewięć sześćset trzydzieści z prawej burty stawa Długi Ostrów, połączenie z kanałem Polickim. Boczny tor przez kanał Policki prowadzi w prawo od stawy Wielki Karw. Na kilometrze czterdzieści pięć sto pięćdziesiąt z prawej burty ujście Gunicy. Po zachodniej stronie ciągnie się hałda fosfogipsów. Wschodnią stronę kanału Polickiego oznakowują pławy nieświecące. Na kilometrze czterdzieści siedem czterysta z prawej burty kanał barkowy do portu Police. Około kilometra czterdzieści dziewięć z prawej burty nabrzeże zakładów chemicznych Police. Na kilometrze czterdzieści dziewięć sześćset trzydzieści z lewej burty stawa Długi Ostrów, połączenie z głównym torem. Na kilometrze czterdzieści dziewięć osiemset dwadzieścia z prawej burty stawa zwrotowa Domańce. Na kilometrze czterdzieści dziewięć osiemset sześćdziesiąt z prawej burty Łarpia prowadząca do przystani w Policach. Odtąd oś toru wyznacza nabieżnik Police za rufą i przed dziobem nabieżnik Ina N. Na kilometrze pięćdziesiąt trzysta dwadzieścia z prawej burty pirs przeładunku amoniaku. Na kilometrze pięćdziesiąt jeden sto pięćdziesiąt z prawej burty Cieśnica. Przed wyspą Mnisi Ostrów główny tor prowadzi Odrą w lewo, w prawo oddziela się Wietlina. Na kilometrze pięćdziesiąt jeden siedemset z prawej burty stawa Mnisi Ostrów. Na kilometrze pięćdziesiąt dwa dwieście z lewej burty wyspa Kopina. Na kilometrze pięćdziesiąt dwa sześćset z lewej burty stawa zwrotowa Ińskie. Teraz oś toru wyznacza nabieżnik Łąki za rufą, a przed dziobem nabieżnik Bykowo.
Na kilometrze pięćdziesiąt trzy osiemset z prawej burty stawa Rybi Ostrów, połączenie z Wietliną. Boczny tor przez Wietlinę prowadzi w prawo od stawy Mnisi Ostrów. Wietlina oznakowana jest pławami nieświecącymi. Na kilometrze pięćdziesiąt dwa trzysta z prawej burty z Wietliną łączy się Łarpia. Na kilometrze pięćdziesiąt cztery dwieście czterdzieści z prawej burty kanał Skolwiński. Na kilometrze pięćdziesiąt cztery czterysta pięćdziesiąt z lewej burty Iński Nurt, wyjście na jezioro Dąbie. Przed wyspą Żurawią główny tor prowadzi Odrą w lewo, w prawo oddziela się Skolwiński Nurt. Na kilometrze pięćdziesiąt cztery siedemset z prawej burty stawa Żurawia N. Na kilometrze pięćdziesiąt pięć trzysta z lewej burty Babina, przejście na jezioro Dąbie. Na kilometrze pięćdziesiąt pięć trzysta pięćdziesiąt z lewej burty stawa zwrotowa Babina. Odtąd tor wyznacza nabieżnik I na S za rufą, a przed dziobem nabieżnik Święta. Na kilometrze pięćdziesiąt pięć dziewięćset siedemdziesiąt z prawej burty stawa Żurawia S, połączenie ze Skolwińskim Nurtem. Boczny tor przez Skolwiński Nurt prowadzi w prawo od stawy Żurawia N. Skolwiński Nurt jest oznakowany pławami nieświecącymi. Na kilometrze pięćdziesiąt pięć sto z prawej burty przystań Okoń. Na kilometrze pięćdziesiąt pięć dwieście z prawej burty Skolwin Yacht Club. Na kilometrze pięćdziesiąt pięć trzysta z prawej burty nabrzeże Fant. Na kilometrze pięćdziesiąt pięć pięćset z prawej burty basen Papierni. Na kilometrze pięćdziesiąt pięć dziewięćset siedemdziesiąt z lewej burty stawa Żurawia S, połączenie z torem głównym. Na kilometrze pięćdziesiąt dziewięć z prawej burty baza rybacka Stołczyn. Na kilometrze sześćdziesiąt trzysta czterdzieści z prawej burty Marina Gocław. Na kilometrze sześćdziesiąt jeden z prawej burty stacja pilotów. Na kilometrze sześćdziesiąt jeden sto z prawej burty baza oznakowania nawigacyjnego. Na kilometrze sześćdziesiąt jeden pięćset z prawej burty basen Morskiej Stoczni Jachtowej. Na kilometrze sześćdziesiąt dwa z lewej burty Święta, przejście na jezioro Dąbie. Na kilometrze sześćdziesiąt dwa pięćset z prawej burty dok pływający numer pięć Stoczni Gryfia, tor prowadzi przez Przekop Mieleński. Na kilometrze sześćdziesiąt trzy sześćset z lewej burty Orli Przesmyk, wyjście na jezioro Dąbie. Na kilometrze sześćdziesiąt cztery z prawej burty odgałęzia się kanał Grabowski. Przekop Mieleński prowadzi do południowej części portu Szczecin. Na kilometrze sześćdziesiąt sześć z lewej burty Duńczyca do jeziora Dąbie. Na kilometrze sześćdziesiąt sześć sto trzydzieści Z prawej burty Duńczyca do basenu Cichego. Na kilometrze sześćdziesiąt siedem pięćset Parnica. W lewo do Regalicy, w prawo i na wprost Port Szczeciński. sześćset metrów dalej Parnicą wyjście na Regalicę. W lewo do Dąbia, w prawo do Odry Wschodniej. Od kilometra sześćdziesiąt cztery toru Świnoujście-Szczecin do Odry Zachodniej prowadzi kanał Grabowski, który łączy się z Odrą Zachodnią na jej kilometrze trzydzieści osiem pięćset. Na kilometrze trzydzieści osiem dwieście pięćdziesiąt z lewej burty elewator Ewa. Na kilometrze trzydzieści siedem osiemset pięćdziesiąt z lewej burty kanał Grodzki. Na kilometrze trzydzieści sześć dziewięćset z prawej burty Muzeum Narodowe i Wały Chrobrego. Na kilometrze trzydzieści sześć siedemset z lewej burty Duńczyca i Marina Szczecin.